Drodzy widzowie, TVsenior, dzień dobry. Mamy kolejnego gościa w studiu, bardzo miłego, pani Luitgarda Motyka z grupy Beskidzkie Silverki. Witam panią.
Witam pana.
Handlujecie srebrem?
Nie.
To skąd to srebro?
Srebro, nie wiem, czasami we włosach, a poza tym jest troszkę lżejsze od złota i myślę, że również fascynujące.
To jest grupa pań, które w którymś momencie, z tego co wiem, uznały, że trzeba się jakoś wyróżnić, tak?
Tak.
Stąd ta nazwa własna.
Stąd ta nazwa, bo to grupa, która tak jakby się oddzieliła jeszcze od zespołu tanecznego. Robimy jedno w tańcach, a drugie w modelingu. Tak wyszło.
Trzeba widzom wyjaśnić, że panie, chociaż nazywają się silverki, to rzadko która ma te srebrne włosy, tak?
Nawet jak są, to tak musi być, bo to chcemy.
Bo panie były u nas w studiu, więc widziałem tam, wiadomo, że jak to damy lubią różne kolory dobierać, ale nazwa, rozumiem, ma świadczyć o tym, że to już wiek w miarę zaawansowany, tak?
Oczywiście.
Czyli dziewczyny z doświadczeniem zawodowym, a teraz bawią się po prostu, uczą się czegoś nowego, tak? I pokazują światu,
Życia na nowo, świata na nowo, radości na nowo, tego wszystkiego, czego możemy po prostu tu i teraz od życia chcieć, bo to przecież nie są jakieś długoplanowe zamierzenia, bardzo poważne. To jest, żeby żyć tu i teraz, po prostu tym się cieszyć.
że być silverką trzeba mieć swój wiek, tak? Czyli te smarkate poniżej 60 to nie.
No, jedna taka dobiega, powiedzmy, <laughs> 60, reszta to jesteśmy 60 plus, 70 plus, nawet blisko 80, ale kobiety takie.
Co do tego nie mam najmniejszych wątpliwości. Natomiast jak to jest, ktoś zobaczy gdzieś na plakacie, że o, beskidzkie silverki gdzieś występują, czego się można spodziewać? Co to będzie?
Tańca i modelingu, bo są różne projekty, gdzieś dochodzą do nas takie sprawy, że panie coś na przykład dziergają na drutach albo robią sobie z tak patchworki, to są takie rzemieślnicze sprawy, tak, łatańce, i chcą pokazać, że to trzeba jakoś ubrać się w to, że to jest coś fajnego, że to jest ciekawa odzież, że to jest odzież z odzysku, bo wiadomo, to teraz jest i trend, i modne, a szczególnie jak się ma parę lat, to my to rozumiemy, że ten świat trzeba szanować.
Łatańce takie, tak.
I Jedne panie robią, a my na przykład to pokazujemy. Ubierzemy, zrobimy do tego układ, potańczymy i zaprezentujemy te rzeczy.
O czym informujemy wszystkich projektantów mody. Jeżeli macie jakieś kolekcje do pokazania, to beskidzkie silverki.
My bardzo chętnie, bardzo chętnie dla seniorów z czymś tam polecimy. Odkryłyśmy taką pasję, taką radość życia w tym wszystkim, że można się... To nie jest powrót do dziecięcych lat, że się będziemy przebierać jak dziewczynki, chociaż coś w tym jest. To jest po prostu taka powtórna radość z życia.
Nie no, fajne jest przebieranie się, prawda?
Oczywiście, że.
Ja też lubię.
Oczywiście, czemu nie?
Chociaż faceci nie powinni się do tego przyznawać, ale... No dobrze, a co było najpierw, taniec czy modeling?
Taniec był najpierw, taniec.
Taniec jednak.
Taniec ciągle jest, ciągle istnieje jeszcze, bo no musimy tą sprawność i to trochę sprawne ucho do tego chodzenia też kształcić, żeby to jakoś wszystko zagrało z sobą.
To jak często tańczycie i gdzie?
Tańczymy w BCK-u, Bielskim Centrum Kultury. Tańczymy raz w tygodniu nasza formacja, która już jest taka stricte na pokazy. Do tego jeszcze jest taniec i w środy, i w piątki, towarzyski we wtorek, jak ktoś ma parę, z tym to już najgorzej. I tego tańca jest dużo. Tego tańca jest dużo, które dziewczyny mają więcej czasu, biorą w tym udział w większości zajęć. Ktoś ma raz w tygodniu, ale to raz w tygodniu to jest obligo tego tańca, a do tego dochodzi modeling w piątek, że wtedy się zbiera nasza mniejsza grupa i planujemy nowe projekty, nowe sprawy. Dostajemy info, że gdzieś coś panie chcą pokazać, bo sobie coś wydziergały w innym kółku zainteresowań, gdzie robią na drutach, gdzie szydełkują, gdzie robią patchworki i na tej zasadzie potem nas ściągają. Na przykład teraz mamy projekt w Beście i za 2 tygodnie będziemy to pokazywać.
A drogie jesteście? To nie wiem, czy każde koło, czy tam jakiegoś tam projektanta przeciętnego stać na takie damy.
To też jest, myślę, wszystko na tej zasadzie, że każdy chce, tam przychodzą panie do Bestu, żeby się dobrze poczuć w swoim towarzystwie.
Kwestia negocjacji.
Na przykład nie lubią tańczyć, ale lubią dziergać. Wydziergały i teraz, żeby pokazać ten efekt tej pracy, bo i czemu nie? A my możemy pokazać.
No dobrze, to powiedzmy, skąd się ten modeling wziął? Taniec wiadomo, tak, a tu nagle pokazy mody i występy na scenie.
Ja jestem jedną z nowszych uczestniczek w tym modelingu. Nie znam całej struktury. Wiem, że to część dziewczyn, która się oddzieliła Od poprzedniej grupy z różnych powodów, w które nie wnikam, zrobiło się nas coraz więcej, dokooptowały parę jeszcze osób i zaczynamy się bawić. Więc jako nowa grupa jesteśmy stosunkowo świeżą grupą, ale już mamy swoje zamierzenia, plany i projekty.
A czy jest taka bardzo fajny, ale bo od razu się zastanawiam, no modeling to wiadomo, że różne są kolekcje, różne są pomysły i może ktoś na przykład wam zaproponować, nie wiem, pokaz odzieży roboczej.
Pierwszy ten becek.
I co, zrobiłobyście taki pokaz?
A jasne, a dlaczego nie? A dlaczego nie? <laughs> To jest kwestia,
W takich fufajkach, tych gumofilcach, tak byście tam...
no to by jeszcze trzeba było gdzieś wykorzystać, bo ja rozumiem, że jak ktoś robi jakiś projekt, to po to, żeby później to puścić i wykorzystać. Jak na przykład sklep odzieżowy jakiejś znanej marki ma dużo ciuchów i chce się zaprezentować, czy on też musi jakoś zaistnieć, prawda?
Ale rzeczywiście.
Gdzieś powstał nowy sklep i z tym jest różnie. Natomiast my możemy pokazać to, jeszcze w tym uczestniczyć w jakiejś akcji charytatywnej, na szerszym forum, tak, i wszyscy się dobrze bawią, jest baner danego sklepu i my to robimy naprawdę w celach takich charytatywnych.
Nieść swoją ekspresję, tak? No ale niech pani powie tak między nami, bo mówi pani, że tańczycie, robicie te próby tego modelingu, a to trzeba power mieć do tego, energię.
Zupełnie.
To macie jakieś odżywki, czy?
<laughs> Nie, nie mamy. Nie mamy odżywek.
No
Odżywką jest nasza, co? Nasza codzienność, to, że przekazujemy sobie swoją energię, bo są dziewczyny z taką energią, są dziewczyny z troszkę mniejszą, ale jak ktoś naładuje kogoś, już to przechodzi, jeszcze jest nowy projekt, tym się cieszymy, nakręcamy się tym i proszę nam wierzyć, że tyle wystarczy. Plus jedzenie takie z umiarem, no bo wiadomo.
wierzę to. To ja czasem wpadnę do was, tak posiedzę, popatrzę, może ta energia trochę na mnie, to by się bardzo przydało.
Tak, ojej, to by się panu przydało, <laughs> naprawdę, będzie super.
A z silverów płci brzydszej nie potrzebujecie?
Nie mamy.
Nie macie. Nie ma zainteresowania?
Ale jak przyjdzie, właśnie nie ma. To ciekawe.
Czy chłopom się nie chce?
Chłopom się nie chce, wolą w kapciach przed telewizorem. To jest smutne.
Znaczy do modelingu to się nie dziwię, wie pani, ale potańczyć?
Ale do tańca nadaliby się, tym bardziej towarzyskiego, ciężko jest z tym.
No kiedyś byli faceci do tańca i do różańca.
Były ostatnio 3, 4 zostały im różańce i pewnie te piloty, tak?
Został im tylko różaniec tutaj. I piloty.
<laughs> I jakieś komórki durne.
Ciepłe piwo, znaczy zimne piwo, ciepłe kapcie.
No, może tyle.
A może po prostu wykonałyście za małą pracę jeszcze, bo to może wyciąganie facetów z domu i aktywizowanie jest trochę trudniejsze.
To jest wszystko przed nami. Ja nie ukrywam, że w naszym towarzystwie jest więcej samotnych kobiet niż w związkach. No, ja nie wiem, na czym to życie polega, ale tak jest. I w tym jest chyba też troszkę szkopuł, problem.
Macie jakiś grafik taki zajęć do przodu?
Jak zwał?
Nie wiem, tu wyjeżdżamy na tournée, tutaj pokaz, tutaj gdzieś tam sesja w telewizji.
Nie, jesteśmy, nie mamy, mamy tylko grafik ćwiczeń, kiedy ćwiczymy, natomiast grafiki pokazów czy występów biorą się po prostu z życia. To, co nam zaprezentują, tak, co życie przyniesie, na to wszystko jesteśmy otwarte.
Życie przyniesie.
To jest taki bodziec, jeżeli coś jest, potem już coś się zdarzy, że ktoś nam o czymś powie i mamy wziąć w czymś udział, to jest wtedy dopiero power, że ze zdwojoną siłą zaczynamy ćwiczyć.
Powiedziała Pani, że jesteście otwarte, a na nowe osoby, na nowe twarze. Jesteście też otwarte, czy tak?
Myślę, że też, tak.
Nie ma takiej hermetycznej, że dziękuję, jest nas tyle, ile trzeba, się o nikogo więcej.
Nie, nie. To z nowymi jest wiadomo trudno, bo są panie, że też się zrażą. Ostatnio przyszła jedna bo chciałyśmy mieć w zapasie ze dwie osoby, które by potem w razie czego jeszcze doskoczyły. I uciekła <laughs> po połowie ćwiczeń.
Zdarza się.
Także zdarza się, rozumiemy to, ale kto nie ucieknie, kto zostanie, kto połyka bakcyla, to już potem wie, że fajnie i trudno mu odejść, trudno, jest fajnie.
Drodzy Państwo, nie przeoczcie tego. Jeżeli kiedykolwiek zobaczycie gdzieś na jakimś banerze, że Beskidzkie Silverki szykują jakiś pokaz, występ, to koniecznie wstąpcie, no i zobaczcie, czy mają ten power, czy warto się od nich zarazić radością życia i chęcią tworzenia czegoś nowego.
Zdecydowanie tak, polecam.
Sprawdzimy.
Fajna sprawa.
Pani Luitgarda Motyka, Beskidzkie Silverki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.